Ja, to się szybko temperatura pojawiła, jak widać. Zobaczmy, co, gdzie się zatrzymaliśmy. To od nowa będzie całkiem, jeszcze raz. Już gdzieś dalej. Zobaczymy. Będzie tak wywalało, to może bez klimatu. Nagram. Trochę to uciążliwe. Niespodziewane offy. Coś z tym O B S-em. Raz działa dwie godziny, raz pięć minut. O! Można to mówić. Trochę jest rozciągnięty to. O, już jest lepiej.
Ha! Told you Hemlock would send us.
Yeah, I'm not betting with you again.
Focus.
No, nie powiem, wygląda to fajnie. Tu z kimś trzeba pogadać.
I want those ledges clean! One each, let's go!
Time to shine.
No, ale nie umiem wchodzić po drabinie? A, ten nie. Na tamto, ale kupa. Na tą drabinę mogę, a nawet nie wchodzi. Lol. R T. Ja nie mam R T. To jest gra na kontroler?
Purity in sacrifice.
To chyba sobie długo w nią nie pogram.
Look, a Republican puppet's trying to flank us. How cute.
Ja wolałbym grać na P C na myszce, a nie odpowiedzi kontrolerowe łapać cały czas. Dziwne takie trochę to. Dobra, prawy, lewy klik. To jakiś lepszy cios, tylko że się pojawia raz na jakiś czas. No właśnie. I super power cios.
Get them down! Get them all down!
Jakiś podskok bliski. Generalnie fajnie to wygląda graficznie. Zaraz zobaczę jeszcze, jak będzie trochę spokoju. No. Czy ja mogę... O, mogę podjeżdżać. Właśnie. To jest smooth. Super. To lubię. Tylko, że sceną nie można obracać.
A bomber.
You will burn, Republican trash!
O, jakiś boss. O, na hita był.
Good riddance.
Hmm.
We'll flay you alive!
No dawaj.
Oh! You hear that?
Hmm. Już wyjdzie większego. O cholera. Co to? Chodzi chmura na
I gotcha.
Uuu. Co tu się stało? Jakiś mag wjechał? Jakąś mocną magią? Dużo ładowań, międzyładowań, mało grania. Graj. Co? Znaczy zabiło mnie? O co tu chodzi? Niby mnie uratował. Staliśmy, obserwowaliśmy, co się dzieje. I wyszedłem do menu. What? Znowu to samo? To tylko ekran ładowania tego poziomu. Taki koła dziwny mechanizm. Dużo czarnych ekranów, długo. No to samo w kółko? Nie chcę sceny jakieś. No to samo, ty. O co tu chodzi?
Ha! Told you Hemlock would send us.
Yeah, I'm not betting with you again.
Może nie zrobiłem misji po prostu.
Focus.
I want those ledges clean. One each, let's go.
Mhm.
Time to shine.
Forward!
Oczyść półkę skali. Tu podszedłem. A, bo ja, ten wszedł na wyższą, a ja wszedłem na niższą. No to ja tą półkę mam zrobić. Zresztą mam na mapce.
Purity in sacrifice.
Look, a Republican pup is trying to flank us. How cute.
Co robimy? Bossa też zrobiłem przecież. Czemu on tak, on tam sam podskakuje do mnie? Ja tego nie robię. To dziwne.
Get them down! Get them all down!
Jak pierwszy atak robię, taki podskok jest. Trochę wolno się rusza. Znaczy te zamachy robi powolno. Może broń w przyszłości będzie szybsza, bo jednak ten miecz jest duży.
A bomber.
You will burn, Republican trash!
Good riddance.
Chyba tak. I filmik znowu.
We'll flay you alive!
No i co?
Huh? You hear that?
Może coś źle robię, nie wiem.